Jest mi niezmiernie miło, że mogę się spotkać z Wami, z rodzinami, z żołnierzami Czarnej Dywizji, jedenastej Dywizji, Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej, która przecież myślę, że w prostej linii jest, jest kontynuatorem tradycji polskiej husarii. Tym niemniej jest mi w ogóle fantastycznie, ponieważ Lubuskie jest moim ulubionym terenem. Jestem częstym gościem w Zielonej Górze, w Lubinie, także mam nadzieję, że do Żagania również dojadę. Chciałem Wam wszystkim, żołnierzom, Waszym rodzinom złożyć serdeczne życzenia z okazji święta, święta Waszej dywizji. Tym z Was, którzy wyjeżdżają na misję, wiem, że część z Was jedzie do Afganistanu, czyli w rejon bardzo niebezpieczny, a wiem, bo też byłem i w Afganistanie, i w Pakistanie, życzyć, żebyście cało zdrowo wrócili do Polski z powrotem, żeby szczęście było przy Was, ponieważ jedziecie tam przecież w słusznej misji. W ogóle to chciałbym do Was przyjechać i czuję się tym wywiadem i tymi życzeniami zaproszony do Waszej jednostki, a że sam pochodzę z rodziny wojskowych i mundur jest niezwykle ważny dla mnie i w moim życiu i, i, i w ogóle, to mam do Was szczególny sentyment. I zazdroszczę w ogóle tym oficerom, tym żołnierzom, którzy tutaj mnie nagrywają, bo mają czarne skrzydła na, na piersiach i to jest fantastyczne. Życzę Wam jeszcze raz wszystkiego dobrego i bardzo się cieszę z Waszego święta. Pozdrawiam. Bez make-upu Tomasz Karolak.